Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Więzienne Opowieści. Dzisiaj mam dla Was taką trochę lekko półśmieszną kronikę kryminalną, ponieważ jak donoszą media, Sąd Okręgowy w Zielonej Górze wydał europejski nakaz aresztowania wobec Katarzyny Owieczko-Chutko, która to, podając się za psychologa na podstawie sfałszowanych dokumentów, w tym między innymi dyplomu jednej z uczelni, z tym, że źródła nie podają, o którą uczelnię chodzi, ale mam wrażenie graniczące z pewnością, że to pewnie jakaś prywatna uczelnia, bo tak mi się po prostu wydaje, może strzelam. Mniejsza o to. Pani Katarzyna Owieczko-Chutko założyła działalność gospodarczą w dwa tysiące czternastym roku i pod szumną nazwą Centrum Diagnostyki, Profilaktyki i Terapii przyjmowała od tamtej pory pacjentów przez, jak się okazuje, nie mniej niż sześć lat, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym roku sprawa się rypła, krótko mówiąc. Prawdę mówiąc, nie do końca wiadomo, dlaczego w marcu dwa tysiące dwudziestego roku pani Katarzyna zrezygnowała z działalności, bo w zasadzie dopiero w następnym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jedna z jej pacjentek zgłosiła sprawę do lubuskiego oddziału N F Z. No, zgłosiła swoją wątpliwość co do wykształcenia i kwalifikacji, czy też kompetencji pani Katarzyny. N F Z podjął działania w tym kierunku i faktycznie ustalono, że pani Katarzyna, mimo tego, że pokazywała dokumenty potwierdzające swoje wykształcenie psychologiczne, nie figurowała w wykazie absolwentów uczelni, którą to jakoby skończyła. W związku z tym N F Z złożył zawiadomienie do prokuratury. No i tutaj zaczynają się kolejne ciekawe historie, które są możliwe tylko na naszej szerokości geograficznej, a przynajmniej tak mi się wydaje. Bo co się dzieje dalej? Prokuratura ustaliła, że skala działalności pani Katarzyny była naprawdę bardzo duża, ponieważ z jej usług skorzystało nie mniej niż tysiąc sześćset pięćdziesiąt siedem pacjentów, przy czym każdy z nich był średnio dwanaście razy u pani Katarzyny, ponieważ łączna ilość świadczeń to jest dwadzieścia tysięcy. Mam nadzieję, że nie jest to zagmatwane i rozumiecie, co mam na myśli. Czyli dwadzieścia tysięcy razy pani Katarzyna udzieliła porady psychologicznej tysiącu sześciuset pięćdziesięciu siedmiu pacjentom. Najlepsze jest to, że pani Katarzyna przyjmowała przynajmniej część z tych pacjentów, świadcząc usługi w jednej z przychodni w Nowej Soli. Przychodnia oczywiście miała podpisaną stosowną umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia, więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że pani Katarzyna przyjmowała pacjentów na tak zwany N F Z, czyli pacjenci ubezpieczeni mogli skorzystać z jej porady psychologicznej bez dodatkowych opłat, a środki za taką poradę były jej wypłacane za pośrednictwem przychodni przez Narodowy Fundusz Zdrowia. Więc to jest bardzo zaskakujące, dziwne i zastanawiające, jak to jest możliwe, że przez tyle lat nikt nie zweryfikował jej dyplomu, bo już o kompetencjach nie wspomnę. No ale, jak już wspomniałem, w końcu sprawa się wydała, pani Katarzyna przestała świadczyć usługi, któraś z pacjentek zgłosiła temat do N F Z u, N F Z zgłosił sprawę do prokuratury, prokuratura sprawą się zajęła, a następnie sprawą zajął się sąd. I tutaj znowu mamy ciekawostkę, bo na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, chociaż nie mam dokładnej daty, Sąd Rejonowy w Zielonej Górze wydał zgodę na tymczasowe aresztowanie Katarzyny Owieczko-Chutko w związku z zarzutami stawianymi przez prokuraturę. Po tej decyzji kobieta zaczęła się ukrywać, co doprowadziło do wystawienia za nią listu gończego. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prokuratura po uzupełnieniu zarzutów złożyła kolejny wniosek o tymczasowe aresztowanie, uznając, że kobieta nadal się ukrywa, no chociażby z tego powodu, że nie odbierała korespondencji, nie stawiała się na wezwania. Natomiast Sąd Rejonowy w Zielonej Górze, tym razem dla odmiany, odmówił wydania zgody na aresztowanie, argumentując to, że nie ma żadnych dowodów na to, że kobieta się ukrywa. Ostatecznie, po złożeniu zażalenia przez prokuraturę na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Okręgowy w Zielonej Górze uchylił decyzję Sądu Rejonowego z listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, uznając, że tymczasowy areszt jednak jest konieczny ze względu na fakt, że pani Katarzyna Owieczko-Chutko pozostaje nieuchwytna. Od tamtej pory minął w zasadzie cały rok, bo dopiero teraz, czyli dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Sąd Okręgowy w Zielonej Górze wydał Europejski Nakaz Aresztowania wobec Katarzyny Owieczko-Chutko, która to aktualnie może przebywać w zasadzie w dowolnym zakątku świata. A cała sprawa jest dla mnie kontrowersyjna co najmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, to, że pani Katarzyna świadczyła usługi psychologiczne w ramach przychodni przez sześć lat i nikt się nie zorientował, to świadczy tylko i wyłącznie o poziomie świadomości społecznej na temat usług psychologicznych. Zresztą bardzo wiele komentarzy pod artykułem na stronach gazety kropka p l brzmi mniej więcej w taki sposób, że każdy głupi może być psychologiem, bo psychologia to jest pseudonauka, albo na przykład takie kwiatki, że dobrego psychologa nie czynią studia, tylko wrodzony dar, a skoro pacjenci byli zadowoleni, to nie ma powodu, żeby bić pianę, cytując dosłownie. Tylko oczywiście autor tego komentarza nie ma najmniejszych danych ani jakichkolwiek informacji na ten temat, czy któryś z pacjentów był zadowolony, czy też nie. No a biorąc pod uwagę fakt, że Ktoś zgłosił do N F Z-u informację o tym, że ta pani kompletnie kwalifikacji nie posiada. To jednak świadczy o tym, że pacjenci nie do końca byli zadowoleni, tylko pewnie nie wszyscy mieli świadomość tego, że coś jest nie w porządku. Ale zdecydowanie mój ulubiony komentarz jest taki, że psycholodzy to pasożyty, pisane dużymi literami, żywiące się słabymi ludźmi. To nie jest moja teoria, tylko fakt potwierdzony podczas imprezy z ludźmi po psychologii. Moja rada, zamiast wizyty kup tequilę, zaproś kumpla, koleżankę, o niebo lepiej na tym wyjdziesz. No i to tylko świadczy o tym, jaki poziom wiedzy posiada nasze społeczeństwo. Pan był na imprezie pijackiej z ludźmi po psychologii, no i już wie wszystko na temat życia i zdecydowanie na problemy poleca tequilę. Doskonały sposób na rozładowanie emocji, tequila z koleżanką. No bo pewnie gdyby cała afera nie dotyczyła pani fejkowej psycholog, tylko pana fejkowego chirurga, no to byłaby już afera olbrzymia, komentarze byłyby zupełnie inne, no bo fałszywy chirurg może niechcący wyciąć lewą nerkę zamiast prawej, albo przyszyć rękę w miejsce nogi, albo jeszcze coś innego złego człowiekowi może zrobić na stole operacyjnym, a nikt nie bierze pod uwagę tego, jak wielką krzywdę może człowiekowi zrobić fałszywa pani psycholog i jacy ludzie przychodzili do niej po poradę. Co musi się wydarzyć w życiu człowieka, żeby chciał pójść do psychologa w naszej szerokości geograficznej po faktyczną poradę? Wyobraźcie sobie, co musi czuć człowiek, który jest tak zdesperowany, jest mu tak źle, niedobrze i czuje się tak fatalnie, że potrzebuje kontaktu z obcym człowiekiem, żeby się móc mu po prostu wygadać i żeby dostać poradę, jak należy kierować, jak powinien może kierować swoim życiem, postępowaniem, myśleniem, jak może się uspokoić. Ja zastanawiam się, kiedy ludzie w końcu zrozumieją, że to, co dzieje się w głowie, w bardzo dużym stopniu odpowiada za nasze reakcje, uczucia, emocje i że to jest w gruncie rzeczy, nie wiem czy nie ważniejsze od tego, co dzieje się w naszych jelitach, wbrew pozorom. Bo przepraszam za dosłowność, ale od zjedzenia zgniłego jabłka czy spleśniałego kawałka sera, który pleśniowym nigdy wcześniej nie był, możemy dostać co najwyżej sraczki. Natomiast y, życie w toksycznym związku z wykończającą nas osobą albo tendencję do popadania w nałogi i uzależnienia, albo tendencję do zachowań agresywnych y, lub też brak empatii z wielu różnych powodów może sprawić, że w pewnym momencie człowiek chwyta za broń i strzela do członków swojej rodziny, albo chwyta za nóż i biega po ulicy, robiąc krzywdę obcym ludziom, ewentualnie decyduje się położyć na torach przed nadjeżdżającym ekspresem Intercity, co ma miejsce każdego dnia w naszym pięknym kraju nad Wisłą.
A drugi powód, dla którego ta sprawa jest dla mnie bulwersująca, to po prostu działania służb śledczych, prokuratury, a zwłaszcza sądu. Pani Katarzyna oszukała niespełna tysiąc siedemset osób, wprowadzając ich ewidentnie w błąd albo udzielając całkowicie szkodliwych porad pseudopsychologicznych. Otrzymywała za to pieniądze, jak prokuratura podsumowała, było to w sumie około miliona złotych. Część pieniędzy pochodziła z N F Z u, pewnie część pochodziła z prywatnej kieszeni niektórych pacjentów. Tego nie jestem w stanie tu i teraz ustalić. Natomiast od zakończenia oficjalnej działalności pani Katarzyny minęło pięć lat i nic kompletnie w tej sprawie się nie wydarzyło. Żadnych konsekwencji nie poniosła i nie wiadomo, czy kiedykolwiek poniesie. Sąd pierwotnie wydał nakaz aresztowania, po czym zakwestionował tą decyzję i tutaj tej sprawie bym się bardzo chciał przyjrzeć, czy czasem sędzia, czy też sędzina wydająca taką, a nie inną decyzję o zaniechaniu poszukiwań pani Katarzyny nie była w jakiś sposób z panią Katarzyną spokrewniona, albo czy nie dostała parę złotych w kopercie za taką właśnie decyzję, bo naprawdę wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują, a jeżeli się w tym momencie mylę, to bardzo proszę, wyprostujcie moje myślenie. No i na koniec taka puenta z mojej strony. Jak widzicie na zdjęciu, pani Katarzyna no nie jest najmłodszą osobą. Kobieta w średnim wieku, urodzona we wrześniu siedemdziesiątego pierwszego roku, która wymyśliła sobie taki właśnie piękny sposób na zarabianie pieniędzy. Codziennie rano wstawała, szła do pracy, w której przyjmowała pacjentów, opowiadała im bzdury, za co e, inkasowała pieniądze i tak przez sześć lat. I nikt się nie zorientował. A podwójne nazwisko świadczy o tym, że no, ma albo przynajmniej miała męża, być może ma e, dzieci z tym, że właśnie mężem, i oszukiwała siebie, męża, dzieci, wszystkich wokół. <laughs> Niemożliwe. Co trzeba mieć w głowie, żeby takie rzeczy robić, nie mam pojęcia, ale jak widać można to robić skutecznie, bo przez kilka lat nikt kompletnie tego nie zweryfikował. Ech, tyle ode mnie w tym odcinku. Troszkę może niepotrzebnie się uniosłem, ale czasami tak mam, że pewne tematy bulwersują mnie szczególnie mocno. Pewnie też dlatego, że temat psychologii i psychoterapii jest mi w jakimś sensie bliski, bo jak być może część z Was wie, również na tym kanale poruszałem i pewnie do tego wątku jeszcze wrócę wiele tematów związanych z walką z uzależnieniem i mm, jestem sobie w stanie wyobrazić, że wielu z tych niespełna tysiąca siedmiuset pacjentów, których obsłużyła, że się tak wyrażę, pani Katarzyna, to byli ludzie dotknięci różnego rodzaju uzależnieniami, którzy po prostu w akcie desperacji potrzebowali pomocy, no i tej pomocy nie otrzymali. Być może w efekcie działania pani Katarzyny spowodowały bardzo wiele Ludzkich dramatów tak wielkich, że naprawdę nie jesteście sobie w stanie wyobrazić. Bardzo możliwe, że część z pacjentów dotkniętych właśnie problemem uzależnienia w efekcie nieudolnych działań pani Katarzyny odebrało sobie życie, trafiło do zakładu karnego, być może rozpadły się związki, być może stoją za tym jej procederem naprawdę potężne dramaty życiowe rodzin, dzieci. No ale niestety świadomość naszego społeczeństwa w dalszym ciągu jest na bardzo, bardzo marnym poziomie. A widzę to e, zwłaszcza jak czytam e, komentarze, które pojawiają się pod odcinkami poświęconymi właśnie problemowi alkoholizmu. E, Często pojawiały się stwierdzenia takie: piję codziennie cztery piwa, w weekendy czasem więcej, ale nie czuję się alkoholikiem. Cóż, bez komentarza. A na koniec, tak z zupełnie innej beczki, wszystkich zainteresowanych chciałbym zaprosić na kolejną rozmowę z, jakby to powiedzieć, Agatą z Babińca, może tak powiem, bo chyba tak jest najbardziej znana na tym kanale. A rozmowa jest o tyle ciekawa, że przyjęliśmy zupełnie inną niż dotychczas formę i zadajemy sobie pytania wzajemnie, czyli to jest taki trochę Q and A, coś, czego zdecydowanie na tym kanale jeszcze nie było, także tym bardziej zapraszam i bardzo ciekaw jestem waszych reakcji. A odcinek, o którym wspominam, postaram się opublikować jutro, czyli jedenastego kwietnia wieczorem, jak tylko z czterech godzin rozmów uda mi się wyłuskać esencję. Trzymajcie się zatem zdrowo i do usłyszenia.